Siemano, z tej strony mówi do Was JJ, a to pierwszy odcinek informacyjny na moim kanale. Jak coś robię źle lub coś mogę poprawić, to piszcie w komentarzach, postaram się to zmienić. To jest ogólnie filmik, w którym możecie się dowiedzieć, na przykład jakie serie będę kręcił. To właśnie będą na przykład FIFA, Minecraft i Euro Truck. To na razie będą wszystkie serie. To no, po ich skończeniu spróbuję w ogóle inne serie nakręcić tam z jakichś gier, które może będziecie mogli napisać w komentarzach. Będą też konkursy na 100, 500 i 1000 widzów, ale to na razie spokojnie. Znaczy w sumie subskrypcji. No setnego widza trzeba zawsze jakoś uprzyjemnić. Już ogólnie na wstępie mówię, że konkursy nie będą tylko polegały na że na przykład musisz zbudować coś lub coś, bo nie każdy jest w tym dobry. Tylko no, na przykład zrobienie jakiegoś fanarta lub coś takiego. Myślę, że to będzie wszystko. Więc komentujcie, subskrybujcie i jeżeli się podoba, to łapkujcie. Cześć. Na razie, cześć.